I tak do mnie rzekł: synu, powiem ci ostatnią wolę, musisz z ojczyzny mej wolę mieć. Posłuchałem go, słuchałem go, posłuchałem go, posłuchałem go, posłuchałem go, słuchałem go, posłuchałem go, posłuchałem go.
2-8.
Mein Sohn, du musst deine Heimat besuchen und Ehefrau mitbringen.
To też Paweł Kukiz. Nie chce się wierzyć, tak śpiewa przyszły marszałek Senatu. I poseł do Europarlamentu, senator. No. Właściciel Polski.
Sekretariat prezesa rozumiem słucham.
Dzień dobry, kłaniam się, Mikołaj Janusz Palikot, jestem prezesem Komitetu Wyborczego pana Janusza Palikota. Czy mógłbym prosić o połączenie z gabinetem pani premier?
Tak, tak.
Dziękuję w takim razie.
Dziękuję.
Proszę czekać, będzie rozmowa.
Dzień dobry, nazywam się Mikołaj Janusz, jestem szefem sztabu pana Janusza Palikota. Chciałbym prosić o podanie pani premier, żeby puścili powtórkę muzyczną.
To znaczy ja panu nie pomogę w tej kwestii.
Proszę posłuchać po prostu. Janusz Palikot, 11 maja 2015 roku. Wiem, że